W tym filmie zagram jako Portugalia i jako ta Portugalia postaram się stworzyć Unię Iberyjską. Wydaje się to być proste, bo to nie jest dużo terenów, ale ja muszę zdobyć teren od takich państw jak Wielka Brytania. Tylko gdzie? No tutaj od Francji, Hiszpania, Włochy. Gdzie od Wielkiej Brytanii? Jedną prowincję. Może jakąś wyspę gdzieś tutaj. O no, to muszę zdobyć. No to będzie trudne, ale możliwe to jest, więc ja się tego podejmę. Ale na początku muszę sobie tutaj poogarniać państwo. Pewnie też jakiegoś kolegę znaleźć sobie. A kto mógłby być moim tutaj kolegą? Na przykład Francja, nawet Hiszpania na takim początku, chociaż Hiszpania, no nie no, 9. pozycja w rankingu, albo nawet Wielka Brytania. A później bym musiał znaleźć jeszcze innego kolegę, żeby mi pomógł tę Wielką Brytanię podbić. O ile może uda mi się to samemu zrobić. No nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię. Niby mało terenów, ale bardzo dobrze chronione są te tereny. Okej, zacznę sobie tutaj stawiać budynki. No i świetnie, budynki zostały postawione, dobra. To co ja bym jeszcze tutaj chciał zrobić? No nie wiem, to chyba wszystko na ten moment. Chociaż nie, jeszcze Akademie Wojskowe. Żeby nie przepłacać za wojsko.